Słuchajcie, krowy, wszędzie krowy, gdzie my jesteśmy? Cześć wszystkim, znajdujemy się na drugiej edycji Kraina Mleka w gospodarstwie rolnym Kalak. Jest tutaj dużo dzieciaków, dużo młodzieży, przeprowadzimy z nimi również wywiady, dużo wystawców, z którymi również dzisiaj porozmawiamy. Będzie się dużo działo, jest tutaj wiele do świętowania, także chodźcie z nami zobaczyć, co wszyscy tutaj dla Was dzisiaj przygotowali. Myśli Pan, że dzięki właśnie takim wydarzeniom jak to dzisiejsze, ta świadomość właśnie tych dzieci rośnie?
Powiem Wam szczerze, że mamy tutaj nie tylko dzieci z Krotoszyna, mamy dzieci z Wrocławia, mamy dzieci z Poznania, mamy dzieci z Pleszewa,
Mhm. O! Czyli jest wiele szkół, nie tylko tutaj z naszego okręgu.
czyli ten... Tak, czyli że tak powiem zasięg naszego wydarzenia się zdecydowanie zwiększył w tym roku. I dobrze, bo w tych dużych miastach mamy naprawdę dzieci, które do nas przyjechały z Poznania, naprawdę pierwszy raz są na wsi, pierwszy raz widzą gospodarstwo, muszą się troszeczkę zaznajomić z panującymi tutaj zapachami, <laughs> z tym jak tutaj wyglądają zwierzęta, że one są w ogóle takie duże.
Warunkami.
Do tej pory to tylko w zoo widzieli tak duże zwierzęta.
Znajdujemy się właśnie teraz na stanowisku OSM Jarocin. Jestem z panią Izą, która dzisiaj przedstawia to stanowisko. Pani Izo, co tutaj się znajduje, co się będzie działo i co przygotowaliście dla dzieciaków?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. My jesteśmy z mleczarni Jarocin. Co my przygotowaliśmy? Dla naszych kochanych dzieci mamy tutaj wyrabiane masełko przez nas. To masełko jest wyrabiane od 135 lat na tej samej recepturze, jako nieliczny na kwaśnej śmietanie, gdzie serdecznie zapraszam, naprawdę warto spróbować. Masełko rozpływa się po prostu w buzi.
Czyli dzieci będą sobie też dzisiaj mogły tutaj popróbować, co OSM Jarocin dla nich przygotował, tak?
Tak, jak najbardziej. Obok mamy biały serek, nazywa się Pyszny, jest również bez konserwantów, bez żadnej chemii, także jak najbardziej zapraszam wszystkie dzieci. A uważam, że największym hitem dzisiejszego tutaj spotkania będzie nasza truskawkowa maślanka, za którą dzieci po prostu przepadają, uwielbiają, także zapraszamy.
Po tej stronie stanowiska dzieje się dużo, ale tutaj wydaje mi się, że dzieje się jeszcze więcej. Co tutaj będzie się działo? Jakie to ma zastosowanie i co dzieciaki tutaj będą mogły dzisiaj zrobić?
Tutaj chcieliśmy nawiązać, żeby dzieci sobie przypomniały, jak kiedyś nasze babcie oto w takich kierzynkach wyrabiały masło. Dziś nasze dzieci Tutaj dostaną przelaną 30 naszą śmietankę, będzie wlana do słoika i nasze dzieci swoimi siłami będą ubijać, żeby i później móc próbować na chlebku. Sami będą mogli posmarować, gdy to masełko będzie. Także zapraszam wszystkich do pracy serdecznie.
Widzę, że kolejka jest już tutaj duża, dzieci się ustawiają, ale jeszcze ostatnie pytanie. Wiem, że OSM Jarocin jest to firma, która występuje na wielu eventach, pokazujecie się często, jesteście naprawdę wszędzie i bardzo dobrze, ale co was skusiło, żeby wystąpić tutaj dzisiaj właśnie na evencie w przedsiębiorstwie w gospodarstwie rolnym Kalak?
No bo tak jak wspomnieliśmy, nasza mleczarnia jest tradycją, więc chcemy tutaj być, nawiązać. Jest tutaj gospodarstwo, są krówki i tak można dzieciom opowiadać, jak to wszystko wygląda, jak to tu jest natura. Tu jest wszystko, co naturalne, więc i tu też my jesteśmy, bo mamy wszystko to, co naturalne, tak jak tu wkoło jest przyroda.
Także ja się bardzo cieszę, że tu jesteście, dzieciaki też się na pewno cieszą, obserwują, co tutaj się dzieje, także zapraszamy wszystkie dzieciaki, no i powodzenia!
Dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Panie Jacku, dzieje się dużo, dużo działo się również rok temu, ale moje pierwsze pytanie, co przez ten rok się u was rozwinęło, bo rozwijacie się cały czas, ale jakie rzeczy wydarzyły się akurat przez ten rok?
No tak, rozwijamy się cały czas, cały czas staramy się poprawiać warunki bytowe naszych zwierząt, żeby uczymy się tego, jak robić im coraz to lepsze warunki, jak coraz to lepiej odchowywać cielęta. No takim głównym chyba, główną zmianą to jest, staramy się teraz zmienić sposób przechowywania pasz objętościowych, czyli pracujemy nad tym, żeby budować silosy i to jest dla nas w tym momencie chyba takie najistotniejsze, żeby ten produkt, który jest głównym produktem do skarmiania, żeby był dobrze przechowywany.
Jesteśmy przy kolejnym stanowisku, a dokładnie przy stanowisku marki Lazur. Jesteśmy tutaj z panem Michałem. Panie Michale, rok temu też byliście, dzisiaj też jesteście. Co dzisiaj przygotowaliście? Widzę, że dzieje się dużo. Niech pan opowiada.
Tak, kolejny raz uczestniczymy w festynie organizowanym przez Magda Jacka Kalaków w swoim gospodarstwie w Gorzupi. Jest to świetna okazja, szczególnie dla najmłodszych, żeby pokazać, jak funkcjonuje super nowoczesne gospodarstwo hodujące bydło mleczne oraz jak przede wszystkim powinien wyglądać dobrostan tych zwierząt. My jako mleczarnia, która odbiera mleko od państwa Kalaków, pokazujemy, co udało nam się wyprodukować z tego mleka, a mianowicie najlepszy ser pleśniowy w Polsce.
Na naszym stoisku właśnie można ten ser spróbować. Mamy 4 rodzaje sera. Błękitny, nasz najbardziej popularny ser, turkusowy, złocisty i srebrzysty w różnych formach. Jest w kręgach, krojony w porcjach 100-gramowych. Można oczywiście degustować. Dla najmłodszych mamy też słodkie przekąski. Także zapraszamy na stoisko firmy Lazur.
Dzieje się tutaj dużo, właśnie widzę, że są te cztery rodzaje sera. Dzieciaki też, jak pan wspomniał, będą mogły wszystkiego popróbować. A co one tutaj właśnie tutaj robią? Co one robią? Bo widzimy je tutaj, mamy akurat na żywo. Widzimy, że dzieciaki czymś się zajmują i co one tutaj dekorują?
Staramy się ich edukować, staramy się ich zabawiać, także opowiadamy o serach, opowiadamy o produkcji, a jak już ich zanudzimy troszeczkę teorią, to zapraszamy do strefy, gdzie mogą porysować, spróbować babeczek, sami je przygotować, posypać według własnego uznania.
A czy myśli pan, że właśnie dzięki takim wydarzeniom jak to dzisiejsze, dzięki tym eventom ta świadomość właśnie tych dzieci dorastających rośnie, że to mleko nie bierze się z półki, ze sklepu z kartonika, tylko właśnie od krowy, tak jak tutaj dzisiaj mamy na wydarzeniu to dokładnie pokazane.
Tak, to jest właśnie niezwykle istotne, żeby przez zabawę edukować. Tak jak powiedziałeś, mleko nie bierze się z kartonika, bierze się z takich gospodarstw jak to, także to jest idealna okazja, żeby właśnie dzieciom to pokazać.
Dokładnie. Także dzisiaj pokazujemy to dzieciom. Ja panu dziękuję bardzo i przechodzimy do kolejnego stanowiska.
Zapraszamy.
Jestem z panią Renatą z firmy Delaval. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Renato, na początku chciałbym zapytać, co się dzieje na waszym stanowisku? Jesteśmy, za nami są dzieciaki i widzę, że dzieciaki patrzą w ekran komputera i co oni tam mają przedstawione na tym ekranie?
Już od zeszłego roku pokazujemy na naszym stoisku Dzień życia krowy i ciekawostki na temat bydła. I to właśnie na naszych komputerach w tej chwili dzieci oglądają, czyli film na temat tego, jak krowa spędza swój dzień. Na naszym stanowisku mamy informacje takie nie techniczne, nie o naszych produktach, ale właśnie typowo o tym, jakie ciekawe rzeczy możemy, jakimi ciekawymi rzeczami możemy dzieci zainteresować, jeżeli chodzi o krowę.
Wydaje mi się, że jest to super opcja, bo w nowoczesny sposób jest to przedstawione. Chciałbym zapytać również o współpracę państwa marki z gospodarstwem rolnym Kalak, w którym dzisiaj się tutaj znajdujemy. Jak ona przebiega i jak wygląda?
No właśnie, my zajmujemy się nową technologią i tak jak prezentujemy się dzisiaj tu na komputerach, dlatego że usługi cyfrowe i w ogóle rozwój technologiczny to jest coś, na co kładziemy duży nacisk. Jeżeli chodzi o gospodarstwo państwa Kalak, to tutaj pracuje nasza karuzela udojowa, karuzela typu E300. Są tutaj też nasze najnowsze rozwiązania, takie jak robot do spryskiwania chemią poudojową, czyli robot do dippingu poudojowego. Także Cały dój się tutaj odbywa przy pomocy naszych urządzeń.
Czyli właśnie taki rozwój, iście do przodu, ta technologia jest bardzo ważna też właśnie w gospodarstwach.
Dokładnie. Tutaj Państwo Kalakowie i z szczególnym uwzględnieniem pani Magdy, którą pozdrawiam bardzo, jest jedną z najbardziej skrupulatnych użytkowniczek naszego systemu zarządzania stadem. I my tutaj wszystkie nowości, wszystko co wprowadzamy nowego na rynek, jeżeli właśnie chodzi o usługi cyfrowe, w pierwszej kolejności kierujemy do takich klientów jak Państwo Kalak, bardzo otwartych na technologie i gotowych na wypróbowywanie najnowszych pomysłów. Także i system zarządzania stadem tutaj jest wykorzystywany na bardzo wysokim poziomie i najnowsze nasze dziecko, aplikacje z Delaval Plus. Również wdrażaliśmy jako pierwsze gospodarstwo testowe u państwa Kalak. I to też między innymi jest coś, co można pokazywać i szeroko opowiedzieć na komputerze.
Czyli tak jak pani wspomniała, cały czas są wprowadzane jakieś nowości, czyli firma Delaval nie zatrzymuje się, idzie do przodu i tworzy kolejne kroki w swoim działaniu, tak?
Dokładnie, bardzo się rozwijamy. Od tego roku wprowadziliśmy właśnie najnowsze rozwiązania, jeżeli chodzi o produkty cyfrowe, czyli sztuczną inteligencję, która analizuje dane z systemu zarządzania stadem i ta sztuczna inteligencja właśnie podpowiada, która krowa może być chora, która krowa się dobrze doi, z którą krową jest potencjalnie jakiś problem w najbliższej przyszłości. I jeżeli chodzi o rozwój, to oczywiście cały czas rozwijamy automatyczny dój. Właśnie wczoraj ogłosiliśmy na Facebooku premierę naszych najnowszych rozwiązań w robotach udojowych.
Czyli firma cały czas się rozwija, również jak gospodarstwo rolne Kalak. Pani Renato, ja pani bardzo dziękuję, widać, że dzieciaczki są zadowolone, także <laughs> niech pani do nich wraca.
Dziękuję. Wracam do nich. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jedzenie, przekąski, smaczki i pani Lidia. Co tutaj się dzisiaj dzieje? Co pani przygotowały? Widzę gofry, widzę czarne rękawiczki, czarna mamba.
Czarne rękawice dla bezpieczeństwa, kochani. Mamy dzisiaj, jak w ubiegłym roku, mamy gofry, mamy naleśniki, mamy sandwicze i dodatkowo zupkę pomidorową.
<laughs> Co tutaj się dzieje?
Jakby ktoś chciał na ciepło. Co roku coś nowego wprowadzamy, staramy się.
Czyli wszystko się zgadza. Rok temu byliście, jesteście w tym roku, za rok też będziecie?
Tak, no jak najbardziej, bez nas takiej imprezy nie ma.
A KGW Gorzupia cały czas pchnie do przodu. I jakie tutaj macie jeszcze plany na rozwinięcie waszego KGW? Coś się będzie działo w najbliższym czasie?
W najbliższym czasie tak, już w niedzielę mamy festyn ze szkołą, razem robimy latawce w górę. I 28 robimy sobie noc świętojańską dla naszych mieszkańców.
No to pięknie, czyli cały czas coś się dzieje. KGW z roku na rok coraz bardziej się rozwija.
Staramy się, no, żeby ta wioska, troszeczkę ci ludzie wyszli z tego domu, nie? Bo to jednak ta pandemia dała swoje, no i chcemy zjednoczyć tą społeczność troszeczkę więcej, żeby było, żeby się działo.
Dokładnie, czyli Gorzupia się rozwija. Ja mam nadzieję, że widzimy się teraz, zobaczymy się już niedługo i za rok, także ja dziękuję bardzo.
Zapraszamy, też dziękujemy.
A teraz jesteśmy z Zuzą. I co ty dzisiaj tutaj robisz? Bo widziałem, że są taksówki, przewożenie dzieciaków. Co ty tutaj dzisiaj wyprawiasz?
Taksówka to jest bezsprzecznie najlepsza atrakcja dzisiaj tutaj na tym stoisku. Dzieci szaleją, każdy się może przejechać trochę właśnie taką łaciatą taksówką. A oprócz tego opowiadamy trochę, ile lat mają takie cielaczki, właściwie nie lat, tylko miesięcy. Wszyscy są też zaskoczeni, że są takie malutkie, można pogłaskać. Tu mamy taką parę bliźniaczek, które urodziły się wczoraj wieczorem i są <laughs> bardzo malutkie, czasem wychodzą się przywitać.
O, właśnie tutaj dzieciaczki też wychodziły tutaj, jałówki tak, tutaj dzieciaki się cieszyły, także no ekstra.
Tak jest. Ekstra, tak. Zmieniliśmy miejscówkę, rok temu byliśmy troszeczkę gdzie indziej, ale tam już brakowało miejsc, <laughs> więc jesteśmy tutaj, to jest jedna sekcja, ale mamy jeszcze dwie bliźniacze obok, bo będzie potrzeba tyle miejsca.
Właśnie. Powiedz mi jeszcze taką rzecz. Dzieciaki wydawać by się mogło, że nie będą zainteresowane, że tylko przyjdą, bo muszą, ale widzę, tutaj rozmawialiśmy też z tymi dzieciakami, wow, super, że zwierzątka słodkie, też masz takie odczucia?
Tak, zdecydowanie. Naprawdę są bardzo, bardzo zaangażowane. Najbardziej się chyba podobało do tej pory przedszkolakom. Oni byli zachwyceni tutaj towarzystwem cielaczków i zaskoczyli się też właśnie, że są jeszcze młodsze od nich.
A właśnie, a skąd tutaj taka twoja działka właśnie tutaj w tym sektorze tych właśnie malutkich jałówek, cielaczków? <laughs>
<laughs> Ja tutaj wiele, powiedzmy, poranków i wieczorów latem spędziłam, jak byłam już też troszeczkę młodsza z tymi cielaczkami, więc dobrze się czuję w tym miejscu.
No właśnie, a często pomagasz rodzicom w gospodarstwie? Jak to wygląda?
Teraz niestety trochę mniej przez okres, kiedy mam studia, więc jest mnie troszeczkę mniej, ale latem całe 3 miesiące tutaj działam.
Latem cały czas. Uważaj, co mówisz, bo mama stoi za nami i wszystkiego słucha. <laughs> Okej, czyli akcja rok temu była, jest w tym roku, a czy myślisz, że w przyszłym roku też jak najbardziej?
No i ja myślę, że koniecznie.
Koniecznie, także my też mamy nadzieję, że za rok tutaj wpadniemy. Zapytałem o to, co wydarzyło się przez ten rok, a jakie są plany na przyszłość?
Planów jest mnóstwo. Dalej będziemy walczyć o to, żeby poprawić przede wszystkim odchów cieląt i młodzieży. Musimy myśleć nad rozbudową cielętników. Chcemy, tak jak mówiłem, zbudować te silosy, żeby lepiej przechowywać paszę.
Cały czas tutaj modernizujemy gospodarstwo i próbujemy stworzyć jak najlepsze warunki do tego, żeby osiągać jak najwyższe cele produkcyjne.
Przyjechało dzisiaj tutaj wiele firm, OSM Jarocin, Delaval, mamy tutaj firmy Lazur, mamy tutaj firmy, które z Panem współpracują. I czy taka współpraca jest dla Pana ważna?
Tak, bardzo ważna. Bardzo ważna jest ta relacja ze współpracownikami ze strony dostawców. Bardzo fajnie, jeżeli możemy nie tylko na takiej niszy zawodowej, ale również wspólnie <clears throat> organizować takie eventy. Bardzo dziękuję wszystkim firmom, które tutaj dzisiaj się wystawiają.
Widzę, że kolejki już tutaj do Pana się ustawiają, ale moje jeszcze ostatnie pytanko, co właśnie dzisiaj Pan mówi tym dzieciakom i co chce Pan im przekazać właśnie w tych swoich tutaj wypowiedziach i w tym przeprowadzaniu właśnie po tym nowoczesnym gospodarstwie?
Chcę im przedstawić, przede wszystkim pokazać, jak wygląda życie krowy, w jaki sposób, czym karmimy krowy, że krowa to nie jest tylko zło, że to jest zwierzę, które jest w dużej części karmione odpadami. Odpady, które i tak powstają przy produkcji cukru, oleju, które powstają przy produkcji piwa. To, co i tak jest wytwarzane dlatego, żeby <clears throat> człowiekowi się lepiej żyło i te preparaty, te odpady potem nie muszą być utylizowane, bardzo dobrze są wykorzystywane w produkcji zwierzęcej. To też jest taki przekaz do młodego pokolenia, żeby nie widzieli tylko złej strony produkcji mleka, ale również te dobre aspekty, że to naprawdę można bardzo fajnie zrobić i proekologicznie.
Także wydaje mi się, że ten przekaz na pewno w głowach tych dzieci zostanie, a ja Panu bardzo dziękuję. Było pytanie, skąd te krowy, skąd te krowy? Mam nadzieję, że po dzisiejszym wywiadzie właśnie wiecie, co tutaj się dzisiaj działo i jaki cel miało wydarzenie Kraina Mleka w gospodarstwie rolnym Kalak. Ja Wam bardzo dziękuję, wydarzenie cały czas trwa, tutaj się dzieje, a my już dzisiaj się z Wami żegnamy. Dzięki i do zobaczenia. Obserwujcie Krotostrefę.